W ogóle, bracie, jeżeli nie masz na utrzymaniu rodziny, nie grozi ci głód, nie jesteś Tutsi ani Hutu i te sprawy, to wystarczy, że odpowiesz sobie na jedno zajebiście, ale to zajebiście ważne pytanie. Co lubię w życiu robić? A potem zacznij to robić.
Ja jestem Andrzej, ty jesteś na kanale Biegnie. No i wreszcie wróciłem do nagrywania vlogów dla was, także zapraszam.
Andrzeju, jak ci na imię?
Mamy już dzisiaj środę. Ciekawe, czy echo niesie. Echo! Więc warto byłoby zacząć już dla was coś pogadać. Od soboty minęło już kilka dni, nogi odpoczęły, bo w sobotę zakończył się bieg za czekoladę, podczas którego przebiegłem 151 km. Dokładnie 151 400, ale w książkę wpisałem 150, bo tak uznaliśmy z Michasiem, z tatą, że wpiszemy po 150 km, żeby było równo i ładnie, żeby ładnie liczba wyglądała. Tym bardziej, że Michał przebiegł w sobotę swój 150. parkrun. No ale to wszystko mogliście zobaczyć w minioną niedzielę w odcinku. A jeżeli ktoś nie widział, to zapraszam do pooglądania, bo warto. Ja zmierzam do pracy. Dzisiaj umówiłem się z córką, że śmigamy sobie do restauracji z dwoma złotymi łukami. Pod złotymi łukami, o może tak. Tak, idziemy na frytki. <laughs> Wiem. Zaraz mnie tu możecie zjechać, że to niezdrowo. Ale ja mam po prostu ochotę. Po tylu wyrzeczeniach, trenowaniu, bieganiu, spędzeniu 3 dni w kamperze, uznałem, że należałoby sobie podziękować, dać sobie nagrodę. Cóż to za nagroda, wiem. No, ale skoro tak sobie wymyśliłem, to tak robię. Dzisiaj też śmigam na spotkanie podróżników, na których to Michał właśnie, który ze mną biegał, wraz z jego szanowną małżonką, czyli mamą, będą opowiadać o swojej podróży do Japonii. Może spróbuję wam tam coś troszeczkę nagrać i pokazać, jeśli oczywiście będzie taka możliwość. A co, ja już za tydzień śmigam do Rulewa, czyli półmaraton Grudziądz-Rulewo. 21 km do przebiegnięcia z Grudziądza do Rulewa. Lecimy, bo autobus mnie się tutaj zatrzymał, żeby mnie przepuścić.
Przepiękny półmaraton, 10. edycja, moja trzecia oficjalna, więc to będzie naprawdę bardzo ciekawy dzień. Kurde, ludzie mnie tu przejadą zaraz. Dobra, pędzę. O bieganiu jeszcze będzie dzisiaj do posłuchania, ale najpierw lecę, bo już na mnie szanowny kolega Adrianek czeka, który też biegał za czekolady, bo musimy jechać do pracy. Trzeba robić montaż, montaż, montaż. Nie tylko w domu się robi montaż, również w pracy się robi montaż. Na etacie, że tak powiem. Lecimy, lecimy, lecimy. Zimno jest w ogóle, nie? Zimno. No ale co poradzić? To jak idą, że mam do biegania buty, do chodzenia na co dzień. Bo spuchnięte nogi mam nadal. Ogólnie to nienawidzę się spóźniać. Dziś właśnie się kurde spóźnię. Już się spóźniłem, bo spotkanie podróżników jest od godziny 18, a jest 15 czy tam 20 po, więc niestety jestem spóźniony. Jest dokładnie 15 po 18:15, więc co poradzić, no. Idziemy zobaczyć do grudziądzkiej mariny i posłuchać o Japonii. Kurde, ale 15 minut ponad straciłem pogawędki. No chyba, że też rozpoczęło się troszkę później. No ale jak znam Michała, to zapewne nie, bo Michał jest z zegarkiem w ręku poukładany, nie to co ja. Kurde, jak ja się nienawidzę spóźniać. No ale dobra, lecimy zobaczyć, posłuchać. Może też by się wybrał Andrzej do Japonii. Jeśli byłoby warto. Bo nigdy nie byłem, to też ciężko ocenić, nie? I ciekawe, czy w Japonii jest dużo miejsca do biegania. Byliście w Japonii, biegaliście? A może tylko zwiedzaliście? Dobra, lecimy zobaczyć. Nie ma co się rozdrabniać. Ładnie wyglądać i iść zobaczyć. Dzień dobry. Makaron z Japonii, no. Dzięki.
Zwróćcie uwagę, że to są takie alejki zrobione z takich murków. Właśnie to są takie zakrytasy prowadzące do właśnie kas. To jest też las na zboczach góry Fuji. Tu mamy krawat. Tam jest bardzo dużo takich miejsc i jest dużo takich właśnie eksponatów, ponieważ gdyby ktoś się jednak rozmyślił, miejsc, tak bardziej znanych miejsc w Tokio, dzielnica Shibuya. Dzielnica Shibuya ze słynnym Shibuya Crossing, tak? Tutaj mamy to słynne skrzyżowanie, gdzie przechodzi się na krzyż. Tutaj podczas jednych świateł przechodzi około 1500 osób, tak? Podczas jednej zmiany świateł. Naprawdę tutaj jak ruszają, to idą niesamowicie tutaj dużym strumieniem. Mamy też oczywiście pomnik, tak, psa Hachiko, ale faktycznie duża liczba osób przez to skrzyżowanie przechodzi. Jak ruszają, to po prostu idą.
Ten pies jest takim symbolem przywiązania, tak, i tej wierności. Nie tylko do swojego pana, no tu akurat psa do pana, ale generalnie w kulturze japońskiej jest mocne przywiązanie do panów, do właścicieli, stąd właśnie taka symbolika.
Dostaliśmy informację, że za moment będzie sztorm i z wyspy się trzeba bardzo szybko ewakuować, więc już jej obejść byśmy nie zdążyli. Także zobaczcie, już jestem normalnie w kurtce, tutaj pada i my pieszo doszliśmy sobie do portu, natomiast właściciel ośrodka swoim samochodem dowiózł nam bagaże.
Zobaczcie, jak pięknie, pięknie drzewka kwiatkami obrosły. Będą jabłuszka. A ja dzisiaj, tak jak obiecałem kiedyś, wracając z pracy do domu, kupię jabłuszka. Żebyście mogli wraz ze mną je posmakować wirtualnie. <laughs> Wirtualnie, ale ciekawe, czy będą pyszne. Będę wam te emocje dawkował. A my już mamy czwartek. Widzieliście przed chwilą Monia z Michałem opowiadali o kwiatach wiśni. Między innymi o kwiatach wiśni. A ja wam przed chwilą pokazałem kwiaty bzu, czy tam inne jakieś stokrotki, jak również kwiaty na jabłonkach. O, ciężko do roboty było ruszyć rowerem, ale to też jest jakaś taka mała dawka motywacji, żeby z powrotem się w ogóle ruszyć. Ech, nogi już nie bolą, plecy nie bolą, bo powiem wam szczerze, że trochę ten bieg za czekolady odłożył mi się. Nie czułem się komfortowo przez całe 2,5 doby. Miałem tam jakieś dolegliwości, trochę mnie czwórka bolała, gdzieś tam łydki spinały. Nie do końca było z organizmem tak, jak mi by się podobało.
Dzisiaj mamy 25 kwietnia, jak to nagrywam, i jest plus 1 stopień na plusie. Plus 1 stopień na plusie, ale teraz walłem. No i patrzcie, rękawiczki, czapka zimowa biegnie, a Andrzej jedzie na rowerze do Arbajtu. Trzeba popracować, pomontować, posprzedawać, porobić różne rzeczy, wszystko to, co będzie na liście do zrobienia, do wykonania, do odczeczkowania. Dzisiaj w planach jest dalszy czas regeneracji, więc rowerem wracam do domu, jem posiłek jakiś i od razu jedziemy na solanki. Do basenów solankowych, do sauny, żeby się jeszcze trochę zregenerować, odpocząć. Wczoraj rozmawiałem z partnerem biegowym, tak to na razie nazwijmy, i powiedział, że to dobrze, że odpoczywam. W planie jest tak, że jeszcze odpoczywam cały czas do niedzieli. Czyli dzisiaj mamy czwartek, odpoczynek w sensie basenu. Jutro mamy piątek, odpoczynek, relaks. W weekend jestem z córką, więc postanowiliśmy, że może jakieś filmy poglądamy, albo pójdziemy do kina, albo na spacer, albo cokolwiek, byle nie biegać. A w poniedziałek będzie trzeba zrobić rozruch, ponieważ w środę biegnę półmaraton śladami Bronka Malinowskiego z Grudziądza do Rulewa. 21 km będzie trzeba przedreptać. Początkowo rozmawialiśmy z Michałem, że najwyżej jak nie będzie sił, to polecimy jako ostatni zamykający stawkę. Zobaczymy, czy to się uda, bo skoro nogi odpoczęły, skoro nie czuję żadnego bólu, to może da się trochę szybciej pobiec, bo 3 godziny na półmaratonie ma być słońce, więc to też nie będzie zbyt dobre chyba. Aczkolwiek zobaczymy, na razie nie gadam. Zobaczymy, jaki pomysł wyjdzie. Co tam będziemy chcieli zrobić, tak zrobimy. Nie wiem też, czy Michał będzie nadal chciał biec wolno, no bo wiem, że ten bieg na czekolady jemu wyszedł lżej. Jemu wyszło to lżej. Nie miał takich bóli, nic go nie bolało. Czuł się o wiele lepiej niż ja. Wiecie, to jest tak, że przy dużych ultramaratonach to wystarczy, że zjesz posiłek rano, nie taki jak potrzeba. Przynajmniej ja to odczuwam po sobie. Zresztą na maratonach, na półmaratonach, pewnie i na piątce potrafi kogoś sponiewierać, jak źle zje posiłek poranny, albo też będzie się na przykład dzień wcześniej słabo wysypiał, nie?
Puścisz mnie? Puścisz. Dzięki. No. I każdego może tak sponiewierać i każdy może mieć jakieś swoje niezbyt dobre przeżycie, nie? Ja mam zamiar jeszcze ponagrywać dla was trochę, tak żebyście po prostu mogli coś tam ode mnie usłyszeć po tym filmie za bieg czekolady. Jeżeli nie widzieliście jeszcze, to możecie obejrzeć. Hej! Możecie obejrzeć, możecie cofnąć się wcześniej i zobaczyć, jak to wyglądało. No, a ja zbliżam się już do pracy, więc będę się rozłączał z wami, bo jest niebezpiecznie tak jechać jedną ręką na kierownicy, jak się jedzie w dół i w górę. Zakręt, nie zakręt, ulica. Więc jeszcze za chwilę zobaczymy, czy jest Krystynka i Maciej, bo dowiedziałem się, nie wiem, czy to mówiłem, kurczę, w jakimś filmie. Krystynka została nazwana przez Grażynkę, <laughs> a Karol z Mokrego poinformował mnie, że Bociek, który tam mieszka, że sołtysowa mówiła, iż on ma na imię Maciek. No to Krystynkę i Maciejka zaraz odwiedzimy, jeśli w ogóle będą, bo mogą być na żerowisku, nie? Chłodno mają, kurde, te biedne boćki przyleciały, a tutaj piździ jak na Syberii, a nie jak w Polsce. Dobra, widzimy się potem. Nie wiem, czy to widzicie, ale tam właśnie na tym postumencie wylądował bociek. Chciałem wam ich pokazać na gnieździe, ale ich nie ma na gnieździe. Są tutaj. Przynajmniej jeden jest tutaj, zobaczcie. Podjadę trochę bliżej, może nie ucieknie. A, odleciał. Ale widok. Ale widok. Ciekawe, czy udało się to nagrać, że tam odleciał. Tak dziwnie. Ciekawe, czy to była Krystynka, czy to był Maciuś. No, tak jak mówiłem, nie ma. Drugi też poleciał gdzieś. Kurczę, ciekawe, czy mi się nagrało. Fafika nie ma. Fafik jeszcze pewnie schowany w domu, gdzieś śpi. Bo przymrozek był w nocy, to pewnie go zamknięto do chałupy. Albo gdzieś tam ma swoją jakąś taką kanciapkę czy budę, czy co innego, bo to różnie bywa na wsi. No dobra, nie będę się już żegnał po raz drugi. Widzimy się później. To jeszcze nie koniec odcinka. Nie. Nie, więc o! Najlepiej jakbyś zasubskrybował kanał Andrzej. O, prawie bym do lasu wjechał, widzisz? To dlatego, że nie subskrybujesz. Więc kliknij ten magiczny czerwony przycisk plus dzwoneczek. Będzie mi bardzo miło.
Rzekłbym, kurwa, ale zmarzłem. Masakra, nie spodziewałem się, że aż tak zimno jest. Szok. 28 minut jechałem. Ojej, ale zimno. Z jabłuszek wyszło nici. Ale to zaraz wszystko się dowiecie. No dobra, trzeba w końcu powiedzieć co z tymi jabłuszkami. Wczoraj, jak widzieliście, rano bardzo mocno zmarzłem. Było tak zimno, że nie umiałem się rozgrzać. No to na dokładkę, na powrocie, całą drogę padał deszcz. Mało tego, nie dość, że padał deszcz, to w pewnym odcinku drogi zaczął walić, napierdzielać. Nie zaczął napierdzielać, zaczęły napierdzielać. Kostki lodu. Normalnie kostki lodu odbijały mi się od beretu. Normalnie dostawałem takimi kostkami lodu po głowie, po ramionach, że aż tutaj w jednym miejscu mam czerwoną rękę. Tak waliło. Okulary szybko ściągałem, bo bałem się, że się potłuką. A miałem te, wiecie, korekcyjne, nie? No bo coraz mniej widzę. <laughs> No ale teraz dzisiaj rano widziałem, że słoneczko, no to mówię, dobra, ściągam korekcyjne, ubieram inne korekcje, czyli ochronę słońca. Od słońca ochronę, raczej tak. No i tak zmarzłem, tak zmokłem, że nic mi w pomyśle było, ażeby wyciągnąć kamerę. Mówię, kurde, nie ma jabłuszek, trudno. Więc zabezpieczyłem sobie dwie piątki, spojrzałem na pogodę i wiem, że dzisiaj na powrocie będę mógł swobodnie kupić dwa worki. Bo chcę kupić dwa worki jabłuszek. Dwa różne i podzielić się z innymi. No bo sam tyle jabłek nie zjem. Zdążyłyby się pewnie popsuć. Jak tylko dotarłem do domu, zrzuciłem z siebie przemoczone ciuchy aż do gaci. Cały byłem mokry. Dobrze mi chociaż telefon nie zamókł. I dokumenty. Bo już raz też tak było, wracając z pracy. <clears throat> Rozebrałem wszystko, zjadłem pyszny obiad. I co? No i co? I przebrałem się i szybko pojechałem wymoczyć się, wygrzać w ciepłych solankowych basenach, zrelaksować się w saunie, bo takie dostałem zalecenia, że mam nadal odpoczywać, mimo tego, że jak już wspomniałem w tym filmie na pewno nie raz, trzeba przebiec półmaraton.
Mamy dzisiaj piąteczek tygodnia, kończeczek. <laughs> Koniec tygodnia. Będzie można wreszcie w weekend odpocząć. Plany są iście diabelskie, czyli odpoczywać ile wlezie. <laughs> Wymyśliłem z córką, że może pójdziemy do kina, ale tak coś za bardzo prócz horrorów, które ona uwielbia, nic nie ma. A ja horrorów to ja nie lubię, bo ja później nie mogę spać dniami i nocami. Snu umie mało, to nie będę jeszcze na horrory chodził. Kurde, jak tam jest pięknie w oddali. Muszę kiedyś spróbować dostać się do tych sadów, bo tam naprawdę jest pięknie. No i co, znowu pod górkę. Nie chce mi się, ale muszę, bo trzeba na te wszystkie wyprawy i pomysły, które chcę zrealizować w maju, zarabiać pieniążki. Oczywiście bardzo mocno pomaga mi wasze dobre serducho i wasze wpłaty na wirtualną kawę. Więc jeśli macie ochotę stawiać mi kawę, to zapraszam. W zamian dostajecie co któryś film przedpremierowo. A jak postawicie pod tym filmem kawę, czyli jak teraz wejdziecie w link i postawicie na kawulka, nawet tego najmniejszego za 8 zł, to wszystkie filmy z majówki dostaniecie przedpremierowo. Ale ostrzegam, będę was zasypywał dzień po dniu, bo prawdopodobnie filmy wymuszą, a raczej forma tych biegów, na które pojadę i będę nagrywał dla was relacje, zmusi mnie do tego, żeby filmy puszczać codziennie albo co drugi dzień. Zobaczymy, jak zdążę z montażem. Plany są bardzo ambitne. Z całego wyjazdu zobaczycie jeden film zbiorczy oraz 5 filmów z wydarzeń. Już mogę wam o tym powiedzieć, jakie to będą wydarzenia. Pierwszy film to będzie właśnie ze wspomnianego półmaratonu śladami Bronka Malinowskiego z Grudziądza do Rulewa. Czekajcie, złapię inaczej, żebym się nie wywrócił czasem, nie? No, z 10. półmaratonu z Grudziądza do Rulewa. Drugi film to będzie z biegu flagi w Warszawie z 2 maja. Trzeci film to będzie nie pamiętam, który to jest bieg, chyba 32 bieg Konstytucji 3 maja z Warszawy. Stamtąd się przedostanę później do Poznania. W Poznaniu nagram swoją 10. lokalizację parkrun, jeśli zdążę dojechać, a powinienem zdążyć z 10. lokalizacji parkrun, czyli z parkrun Poznań. Jadę na Cytadelę.
A później zostaję tam oczywiście na noc i nagrywam z Wings for Life. Biegniemy dla tych, co nie mogą. Ja nie mogę wystartować, ale pojadę i wam pokażę, jak to wygląda od zaplecza i od formy kibica. No i oczywiście mam też w planach kilka miejsc tam odwiedzić na bieżąco. Prawdopodobnie, znaczy już w sumie szef mi napisał, że tak, ale jeszcze czekam na oficjalne potwierdzenie. Pojawię się również na zlocie. Jest to drugi zlot fanów marki Nesty Sport, marki odzieżowej, mega kolorowej. Dziewczyny w mega kolorowych strojach biegają od nich, więc jeżeli uda mi się tam dotrzeć i jeżeli faktycznie dostanę możliwość, to zobaczycie też, jak tam kolorowo i jakie nowe ciuchy są. A ja tymczasem dojeżdżam do pracy. Widzimy się pod przystanku Jabłuszko, po pracy oczywiście. O, balony wreszcie latają. <clears throat> Dobra, lecimy, bo jeszcze się spóźnię i będzie. Lipa się spóźnić w piątek do pracy. Ostatniego dnia tygodnia, więc lecimy do roboty, pracować i widzimy się potem. Pozdro. Pamiętajcie subskrybować kanał, bo to bardzo pomaga. Yo. Kurde, kaptur mi spadł. Słuchajcie, uciekam przed deszczem. A takie chmury się znowu zbierają, ale zdążymy. Jedziemy na przystanek Jabłuszko kupić jabłuszka. Jeśli jest nadal po piątkę, to dychę przy sobie mam, więc dwa worki kupię wam. A raczej sobie. <laughs> Zapraszam was po jabłka. Pyszne. Przynajmniej mam taką nadzieję, słuchajcie, że będą pyszne. No ale tak zakatarzony już jestem. Kurde, ten wczorajszy deszcz musiał zniszczyć mój organizm, przeziębić. Jesteśmy przystanek Jabłuszko. Zielone, czerwone, różnorakie. Czy się mi zmieszczą do plecaka, jak takie duże. Chyba jeden worek kupimy tylko. Piękne. Teraz wyciągniemy forsę. I patrz, pokażę wam całą procedurę. Pięć ziko. Taki worek. O, lubię takie duże jabłka. Przebiorę taki duży worek. Zaraz weźmiemy, wrzucimy kasę. Jeszcze weźmiemy chyba goldeny. Kurde, to są twarde jabłka chyba. Tamte.
A, nie wiem w sumie jakie. To chyba weźmiemy tylko te. O, i te weźmiemy. Te. Teraz w plecaku będzie ciężko. I teraz dwie piąteczki. Pyk. Pyk. Do widzenia. Plecak ciężki, niewygodny, bo to taki do laptopa jest, a nie do... O wow. Jeszcze mi się wypierdzielił. Bo to do laptopa jest, a nie do wożenia jabłek. Jabłuszko. Dobre. Jedziemy. Jakie włosy mam piękne. Uroczy Andrzej. Wiking.